którą nazwiemy Maja, zamieszkała nawet u niego na miesiąc. Jest z dziewięćdziesiątego dziewiątego rocznika i miała wtedy piętnaście lat, więc w teorii była legalna, ale to, co odpierdolał Stu, przechodzi ludzkie pojęcie. Dziewczyna na swoim asku udostępniała wiele zdjęć z mieszkania youtubera i odpowiadała na pytania, które go dotyczyły. Była tam również transparentna ze swoim wiekiem. Ale puszka Pandory znalazła się w ich wiadomościach prywatnych na Messengerze. Jak już u niego często przebywała, to Stu wielokrotnie próbował się do niej dobierać. Ledwo się przytulić dasz, wstydzioch z ciebie straszny. Dresy związane jak na klucz na pasie, żeby nawet paluszek mój się nie zmieścił. Niech ktoś kurwa spróbuje pisać, że miała piętnaście lat i była legalna. Chłop potem ciągle naciskał na spotkania, prosił ją o sexy zdjęcia, a jak już do niego przyjeżdżała, to potrafił robić jej zdjęcia z ukrycia
Nie mam pojęcia, co on za potajemne zdjęcia robił i mnie to przeraża w tym momencie, wiesz?
oraz chciał spać obok niej nago.
Będzie ci przeszkadzać, jak śpię nago?
Serio? Wyśpię się na kanapie.
Nie możesz. Chcę, żebyś spała ze mną.
Na kanapie pośpię. Jak to wam się nie wydaje zwyrolskie i obrzydliwe, żeby spać nago przy nowo poznanej piętnastolatce i naciskać na to, mimo że ona nie jest zainteresowana, to to wam rozwali łeb.
Myślałem, że może ktoś cię zgwałcił.
Nie chcę o tym pisać.
Co się stało? Dotknął ci c***a na siłę? Pocałował, jak byłaś pijana? Jak nie gwałt, to chyba nic strasznego, chyba że na przykład obudziłaś się i wbił konia obok ciebie.
Dziewczyna ponownie odpowiada, nie chcę o tym gadać. Na co Stu, na szczęście się nie obudziłaś, jak ja robiłem. Nie mogę robić, jak śpisz? Dziewczyna wtedy nawet nie zrozumiała, że temu zwyrolowi chodziło o masturbowanie się do jej osoby podczas kiedy spała. Zresztą kto normalny żartuje w sytuacji, kiedy pada temat gwałtu. Przy Mai wyszła również niepewność siebie oraz zazdrość Stewarta. Gdy dziewczyna wspomniała o tym, że lubi jakiegokolwiek innego youtubera, ten od razu przechodził w tryb ofensywny.
A co, piszesz z nim? Podoba ci się? Okej, to nie przeszkadzam wam.
Widocznie miała prawo mieć kontakt tylko ze Stewartem.